Hej, cześć, siemano, ja jestem Wiku, a to kolejny film na moim kanale z naszej kochanej serii Survival na wypasie. Tak, jestem sobie przed domkiem, ale w tym odcinku nie będziemy ogarniać domku. Miałem go skończyć, domku, domka, nie wiem, nie wiem jak się mówi. Miałem go skończyć na poprzednim e, filmie, niestety mi się nie udało. Tyle, tyle zrobiłem. O. I nie udało mi się, ale w tym odcinku nie będziemy robić na pewno z domkiem. Więc, ale pójdziemy sobie ogarnąć tutaj otoczenie. Co się tutaj mniej więcej koło nas dzieje. Na pewno chciałbym obczaić tamten, tamten, ten, mm, no ten budynek, taki fajny z moda. I chciałem wam coś pokazać. Tak. Pamiętacie, że w tym plecaku było bardzo dużo rzeczy, nie? Mm, coś się zepsuło z modem. Wchodzę na, wchodzę na tego. Wchodzę na po prostu na, na, na świat. I nie mam plecaka. Nie mam i plecaka, i tej szabli, co ją zrobiłem. Bo czułem się bardzo urażony. Ale tą szablę spróbujemy zrobić. Aha, nie, nie spróbujemy zrobić, bo nie mam nawet żadnego żelaza. Mogę z kamienia, ale nie wiem, czy to jest większy sens, tak szczerze, bo nie wiem, czy ona cokolwiek da. Jaką różnicę między żelaznym mieczem. Ona ma pięć i trzy. Miecz ma trzy. Nie wiem, wezmę to, może się przyda jakimś dziwnym cudem. Mamy jedzenie, mamy e, dużo jedzenia. E, budulec mogę w sumie... Zrobimy chyba tak, że po prostu to wywalę. Że to wywalę. O. E, ale nie, zrobię sobie skrzynkę. O, właśnie, postawię sobie dwie skrzyneczki gdzieś tu na razie. Dobra, by, byle jak. O, Minecraft mi laguje. Byle jak położymy skrzynki i tu se wrzucę plec. Albo nie, inaczej, bo plecak mi się może w sumie przydać. To tak zróbmy bardziej. O. E, I sobie stack kobla wezmę. Dobra, to lecimy. Se poukładam jako tako rzeczy i możemy lecieć w podróż. Pierwsza podróż w te... Straciłem złote piórko, teraz się zorientowałem, miałem go w plecaku. A, lipa, lipa. Coś się zepsuło pl- z pluginem, z modem. Najprawdopodobniej to było przez to, że po prostu weszłem... E, jakby weszłem... Mm, weszłem na świat przez przypadek. Nie, nie przez przypadek. Weszłem zrobić miniaturkę, a już nie byłem na modach, tylko byłem sobie na zwykłym Optifine i to możliwe, że dlatego po prostu mod się zepsuł i coś nie tak jest. Dobra, w którą stronę była... Tam coś jest. E, nie wiem, co to jest. E, nie wiem, w którą stronę była ta wioska, bo wiem, że koło wioski był ten. Koło wioski była ta budowla. Kurczę, kurczę, nie wiem, w którą... Tu coś jest. Co to jest? Aha, to już patrzyliśmy, dobra. O, tam, dobrze, dobrze. Okej. Jezu, Minecraft mi coś laguje, ale to chyba tak chwilowo. Mam nadzieję, że nie będzie. E, dobra, jesteśmy coraz bliżej. E, dzisiaj, na pewno dzisiaj wejdziemy sobie w tam na dół, w sensie w ten, yy, jakby w te, w te, w te podziemia, coś w tym stylu, nie? Okej, robimy sobie dziurę. Jezu, co, Minecraft mi nagle zaczął lagować, co się dzieje?
Ej, naprawdę nie lagował mi Minecraft. Co jest? Zaczął mi lagować Minecraft. Okej. O, już jest lepiej, dobra, nieważne. Sprawdziłem na pewnym programie. Ojej, ojej, oj, spokojnie. Trzeba to jakoś przejść. Pierwsze idziemy do góry po jakieś itemki, bo wiem, bo już się przekonaliśmy, że o, że tu mogą być bardzo fajne itemy. Znowu nic tu nie ma? Chyba nie. Tu mogą być bardzo fajne itemy, jak już się przekonaliśmy. Olaudanum? Nie wiem, co to jest. Medical coś tam. Jeśli ktoś wie, co to jest, to możecie mi napisać. Pewnie sprawdzę to dzisiaj, ale... Ale i tak mi to możecie napisać. Dobra, weźmy to jakieś pierdoły niepotrzebne. Teraz tu. Jest, mamy jakąś kolejną część zbroi. To się przyda. Mamy w cholerę... Okej. Mamy w cholerę tych mm, kości. Okej. Powinno być chyba okej. Dobra, tutaj sobie wezmę... O. I mamy całą, prawie całą e, zbrojkę. W sensie zbrojka jest cała, ale nie, że cała, cała, nie? E, dobra, dam sobie to do... O, do rączki. I idziemy w dół. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych ty, goblinów ani nic takiego, bo z tego co wiem, to w tych... E, czekajcie, włączę sobie, o, żeby widzieć, ile mi się nagrywa. E, z tego co wiem, to w tych edycja, edycjach, w tych modach jest jak najbardziej coś takiego, że mogą się spełnić ruiny z goblinami. I ja nie wiem... O fuck, że to tak nisko już było. I nie wiem, czy to jest to. Na razie tam widzę tylko szkieleta. Spawnerów żadnych nie widzę, także nie powinno nic takiego być. A, jest tylko jedno wejście, tak? Czy to jest zabudowane jakieś? Nie. Chyba jedno wejście, dobra. Wchodzimy. Okej. Tak mi delikatnie jakby laguje grę. Kurczę, czekajcie. Wyłączę sobie... O, to sobie wyłączę i zobaczę, czy mi... O, dobra. Miałem muzykę w tle sobie włączoną. Włączyłem... Jest... Okej. Nie zauważyłem tego. Jakby to było trudne, to bym miał... Mm-mm. To bym miał problemy, fajnie. Yy, ile? No, to dziesięć sekund, niedużo. Ale co tu jest? O, ej, to potki się w sumie przydadzą, wezmę sobie to. O, tu już nie ma potek, bo to już mnie chyba rzuciło. Tu są tylko strzały. I tu, tu nie ma nic, dobra. To idziemy dalej. Co to jest? O nie, jest spawner. Dychaj, zdychaj, zdychaj. To P V P w tej wersji jest niesamowicie spieprzone, także... W sensie ja go nie lubię jednak, nie? Wypadł mi jakiś kilof z niego? Nie. A ciekawe, czy te, te kilofy też mogą wypaść, jak normalne rzeczy. Kurde, tu jest dziura, także trzeba uważać. Jak mnie chowano w ogóle, z jakiej odległości, co jest? Tu jakieś w ogóle mają jeszcze... Co to? No zajebał mnie!
A, jak już tu jestem, to sobie mogę zrobić sk- tego screena do, do miniaturki. Okej. Okay. Dobra, słuchajcie, powróciłem do tego miejsca, w którym zginąłem przed chwilą. I mogę wam w taki sposób zaprezentować, jak działa mój... Jak działa ten mod na, yy, na, na te, na po prostu yy, te, kurde, jak to się nazywa, <laughs> już zapomniałem. Na groby, właśnie, groby. Yy, itemy robią się po prostu w grobie. W taki sposób, jak przed chwilą widzieliście, zniszczyłem grób i... Dobra, szybko trzeba to zniszczyć, żeby mi się kolejny frajer nie spawnuje. Ej, widzieliście to? On mnie bił po... O, tu nic nie ma. Okej, tu już jest puste, widocznie już wystrzelało. Kurde, gdzie mam pochodnie? O nie, kończą mi się pochodnie. Mm, <laughs> fajnie. W tym coś jest? O, są jakieś rzeczy, ale to są... Nie, to nie są śmieci, już miałem powiedzieć, że śmieci. Jakiś baner. Albo coś takiego. O, jajeczka, jajeczka się mogą przydać. No to w sumie tyle. Tu nic raczej nie ma. Kości. Nie wiem, czy zbierać te kości. O, złoty miecz. Nie wiem po co mi, ale sobie wezmę. Papierki. O, papierki się przydadzą. Dobra. Albo będę zbierał te kości. Dobra, walić to. Eee, zbieramy te kości. I fajne w ogóle też w tym plecaku jest to, że nawet jak zginąłem, to jak widzimy pyk i jeb. Wszystko jest w plecaku, nie? Elegancko, dlatego nawet jak zginę, to tych itemów nie stracę. To jest bardzo... To jest ogólnie bardzo fajne, jak się ginie często. Znaczy ja jakoś super często nie ginę, szczególnie dopiero teraz, szczególnie głównie dlatego, że po prostu teraz dopiero poszliśmy do jakichkolwiek cave'ów. To jest pierwsza nasza przygoda w Minecraft na tej serii, także okej, mamy coś takiego. Słyszałem pająka. Też bardzo inteligentne, wchodzę i pierwsze co... O, węgiel! Węgiel, węgiel, węgiel. Wziąłem drewno. Patyczki, dobra. Tyle dobrze, ale już nie mam prawie drewna, także <laughs> zaraz by trzeba będzie to jakoś ukraść, tylko nie wiem skąd za bardzo. Słyszę myszy, nie wiem jakim cudem, bo myszy nie powinno tutaj być, ale dobra. O, jakoś budki mamy. Fire, a to, to się raczej nie przyda, ale co to wezmę. E, dobra, idziemy. Idziemy już w tamtą stronę, w którą był ten główny tunel. Tu jest ten pobocz, albo nie, jeszcze tu jest jeden. Okej, tu jest jeszcze jeden. Kur... znowu to samo i znowu zapomniałem. Znowu to samo i znowu zapomniałem. Okej, wezmę sobie to. Ej, ej, właśnie, czemu ja strzału nie biorę? Przecież strzały się mogą bardzo przydać. Do kuszy na przykład. Właśnie, mi nie wypadła ta kusza, ale trzeba będzie zapolować kiedyś. U, jak to ładnie. A chyba to będzie lepsze do, do tego. Do miniaturki. Szybko. Okej. Nieważne. To będzie chyba lepsze do miniaturki. O, właśnie widzicie, o której godzinie nagrywam. Ale to jest chyba najmniej ważne. Ej, ale ten gościu, znaczy gościu, ten <laughs> zombiak mnie bił po, bił mnie po naprawdę chyba z cztery serca. Skubany, także nie wiem, nie wiem jakim cudem.
Nie wiem, po ile one biją i nie chcę, a ten jest słaby, dobra. O, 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 fajnie. Więcej was matka nie miała? O nie. Lak, wolę się odsunąć. Aha, wiem chyba dlaczego. On miał, mi się wydaje, że to raz na jakiś czas się spawnią takie rzeczy po prostu. O, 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 coś takiego. Okej. Też w- wolno to niszczę, bo nie mam tego, em, tego jakiegoś super dobrego kilofa. Dobra, bardzo bezpiecznie lecimy z... Z full H P oczywiście. Jak to ja mam w zwyczaju. Ej, spróbowałbym tego magical y, coś tam, to, ale... Kurde. Fajnie. Aha, mamy regen regenerację, ale są też... Dobra, no to jest bardziej przydatne niż nieprzydatne. Okej. Wow, ale fajna szachownica. Dobra, nie słyszę na razie żadnych mobków, także... Słyszę zombiaki. O, jest zombiak jakiś. Wszystkie... O, sikierka! Okej. Sikierka w tej wersji jest dziesięć razy... Usłyszałem coś, nieważne. Do co, bierzemy... O, właśnie, że tego moda mam fajnego. No co, bierzemy książeczki, no chyba, nie? Bo, bo, bo inna, innego wyjścia nie widzę. Mamy w cholerę książek, zarąbiście. Dobra, słyszę zombiaki, ale szybko ich tutaj może okradnę. Mamy tors dwójkę. E, siodło, znaczy ten, zbroję na konia. Dobra, tyle. O, zło... Ej, nuggetsy, nuggetsy, właśnie. Z nuggetsów da się chyba robić złote sztabki, a mi na złotych sztabkach zależy, bo chcę sobie jak najszybciej zrobić cloudy bootsy. O kurde, tu jest jeszcze zejście niżej? Naprawdę? Tu jest jeszcze zejście niżej? Ej, nie wiedziałem. Serio tego nie wiedziałem. Kur... Ej, no naprawdę, co jest? Muszę naprawdę uważać, bo... Fuck. Kurde, ej, no nie. Aha, dobra, będę bił z miecza, może jakoś tak trafię. O, właśnie. Jep. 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 Dobra, one nie są aż takie silne. To są chyba jakieś... Fuck. Klasy delika... Ty ile expa w ogóle? Jezu, zapomniałem. Znaczy nie zauważyłem go. Wtapiają się trochę w, w tło jakby, tak odrobinę. O, tu kolejne, ale tego to już jest normalny, także tego się tak już nie boję. Dobra, wypad. Ziemniaczka dostałem? Czy mi się ziemniaczka dostałem? Mam ziemniaczków dużo, także nie jestem jakoś zadowolony, ale... U, okej. Myślę, że obczaimy jeszcze ten moment i już będziemy chyba kończyć yy, odcinek. A nie, a nie, spokojnie, mam jeszcze trochę czasu. Jeszcze tak do piętnastu minut chcę dobić. Szkielety! Nie, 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 spieprzam stąd, spieprzam stąd, spieprzam, co? Spie, spieprzam, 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 spieprzam. Yy, myślę, że po prostu <laughs> trzeba będzie się lepiej uzbroić, tutaj wrócić, ale to dopiero myślę, jak się lepiej uzbroję, czyli, ym, czyli jakby to powiedzieć, no w przyszłości. I naprawdę, kur...
Dobrze mi ktoś mówił, że tu jest <laughs> przesrane ogólnie. Bo ja dostałem, mówiłem to kiedyś, że dostałem mm, wiadomość, że ten mod, są, te cave'y są po prostu prze, przesrane. Y, są tutaj właśnie te enchantowane itemy i tak dalej. Kurde, ale nie mam takiego dobrego dropu. Szczerze myślałem, że drop będzie lepszy, że mobki będą troszkę słabsze, a mob będzie, a drop będzie troszkę lepszy, ale trochę mi to nie wyszło. Także teraz spieprzymy sobie do domku i... I tego. Spieprzymy sobie do domku i ogarniemy sobie itemy, jakie zdobyliśmy w domku i skończymy sobie ten filmik. Jaki filmik? Film! To jest pełnometrażowa produkcja. Ho, ho, ho. Dobrze, więc jesteśmy w domku przy tym pięknym zachodzie słońca i tym pięknym jedzonym jabłku. W taki sposób ja się położę do łóżka i powiem: dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale, jeśli jesteście tutaj nowi, oraz komentarz. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu jabłko, jabłko, wtedy ja przypnę wam serduszko. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnych filmach i siema.